Maciej Stachura, wiceprezydent Katowic i doświadczony szachista, oraz Łukasz Turlej, sekretarz generalny Międzynarodowej Federacji Szachowej i prezes klubu szachowego Hetman Katowice. To nasi dzisiejsi goście. No to już chyba wiecie, o czym będziemy rozmawiać. Witamy w najnowszym odcinku Katobusa, a rozmowę poprowadzą Marta Paluch
oraz Olga Krzyżyk. I oczywiście zapytamy na sam początek, jak poszło naszym szachowistom na Mistrzostwach Świata w Londynie.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. Pierwszy raz Hetman GKS Katowice reprezentował i miasto, i Polskę na drużynowych Mistrzostwach Świata. Wystąpiliśmy bardzo młodą drużyną. 2/3 tej drużyny to byli zawodnicy poniżej 18 roku życia. No i zarówno w szachach szybkich, jak i błyskawicznych doszliśmy do tej fazy tuż przed ćwierćfinałami, czyli dzielone miejsce 9, 16, no i jest to miejsce znacznie wyższe niż z rozstawienia, więc mogło oczywiście być więcej. Zawsze troszeczkę apetyty rosną, zwłaszcza jak fantastycznie zawodnicy grają, natomiast myślę, że z tego pierwszego startu jesteśmy bardzo zadowoleni.
To co się musi stać, żeby w ogóle trafić na takie mistrzostwa? Bo myślę, że wielu mieszkańców zadaje sobie to pytanie, czy można się po prostu tak zapisać?
No raczej nie. <laughs> Raczej nie.
<laughs> No właśnie.
My, mimo że klub jest dziewięciokrotnym mistrzem Polski, też drużyna juniorów Mistrzostwo Polski zdobywała, no to pierwszy raz zagraliśmy w tej imprezie, no bo żeby jechać, reprezentować miasto, kraj, bo tutaj i logo miasta i oczywiście flaga na koszulkach specjalnie przygotowanych była, no to jedyna drużyna z Polski, na 53 drużyny to była jedyna drużyna z Polski, no to trzeba przygotować naprawdę mocną drużynę, a my też mamy takie założenie, że nie chcemy gdzieś wypożyczać zawodników z zewnątrz, chcemy zbudować skład, a ci zawodnicy młodzi to mieszkający albo w Katowicach, albo na Śląsku, więc bardzo się z tego cieszymy, że ta drużyna jest młoda i w kolejnych latach będzie jeszcze silniejsza.
Bo to jedyna drużyna z Polski była, to trzeba powiedzieć.
A mieli okazję nasi zawodnicy zagrać z czołówką szachową, bo wiemy, że i Jan Krzysztof Duda, i Carlsen, i Hikaru Nakamura byli na tych zawodach.
Tak, na pierwszej szachownicy mieliśmy naszego fantastycznego Dawida Nawarę, najlepszego czeskiego szachistę, który z Katowicami jest związany już dobre kilkanaście lat. I tutaj zwyciężył z Vishwanathanem Anandem, czyli byłym mistrzem świata, z Nodirbekiem Abdusatorowem, czyli wszystkie trudne nazwiska, czyli z Uzbekiem, który w Warszawie w 2021 roku wygrał Mistrzostwa Świata w szachach szybkich. Więc takie wyniki, których w partiach bezpośrednich raczej się nie spodziewaliśmy nawet. Natomiast to też bardzo nas cieszy, że w tych kluczowych meczach właśnie młodzi zawodnicy dowozili te punkty. W szachach drużynowych Ważny jest wynik meczowy. Gra się na 6 szachownicach, no i trzeba zdobyć te 3,5 punktu, czyli 3 na przykład wygrać, jeden remis. I jeżeli chodzi o młodych zawodników, no to tutaj myślę najlepszy wynik Patryk Cieślak, nasz mistrz świata do lat 14, który chociażby z reprezentacją Uzbekistanu, jak graliśmy, to z zawodnikiem znacznie wyżej notowanym od siebie, no po prostu no, radził sobie w całej partii, jakby prowadził cały mecz, tak jakbyśmy na taką nomenklaturę piłkarską przekładali. Prowadził cały mecz, no był blisko zdobycia tej bramki, ale nie było żadnego zagrożenia, żeby przegrał, więc to też taki styl i to, że oni pierwszy raz też zobaczyli Nakamurę na sali, grali tuż koło Jana Krzysztofa Dudy, czy właśnie w meczu z Anandem, no to też myślę buduje nie tylko tą drużynę, ale wszystkich zawodników grających w naszym klubie, w katowickich klubach, że no duża praca, że to po prostu ma sens i to jest taki bardzo motywujące.
Patryk Cieślak dopiero dostał nagrodę prezydenta miasta.
No właśnie.
Jak Katowice to robią, że te szachy stoją tutaj tak mocno?
No właśnie, Katowice są często nazywane stolicą polskich szachów. Dzieje się tak z kilku przyczyn. Po pierwsze, mamy to szczęście, że w Katowicach zebrała się grupa ludzi, którzy szachy kochają, którzy szachami żyją właściwie przez cały rok. Czyli z jednej strony mamy bardzo silne kluby szachowe, tak jak reprezentowany tu przez Łukasza Hetman GKS Katowice, ale mamy też UKS 21 Podlesie, UKS Pałac Młodzieży, czyli kluby, które nie tylko wystawiają tych bardzo silnych zawodników, którzy osiągają gigantyczne sukcesy, ale też te kluby, które szkolą młodzież właściwie na każdym poziomie. Czyli to jest pierwsze, mamy to świetne otoczenie szachowe. Po drugie, mamy prezydenta Marcina Krupę, który bardzo sprzyja szachom, właściwie od początku swojej kadencji, czyli od ponad 10 lat, bardzo mocno te kluby wspiera, ale nie tylko kluby, a też różnego rodzaju wydarzenia szachowe i to jest właśnie ten trzeci element, czyli szachy tak naprawdę funkcjonują w całej przestrzeni miejskiej. Mamy nie tylko bardzo duże turnieje szachowe, duże rozgrywki szachowe, które organizujemy także przy współpracy Łukasza, bo Łukasz jest troszkę w podwójnej roli, jest nie tylko prezesem naszego najsilniejszego klubu szachowego, ale też sekretarzem Światowej Federacji Szachowej, więc dzięki Łukaszowi też wielkie szachy tutaj mogą gościć. Ale my staramy się też, żeby szachy były i w szkołach, i na różnego rodzaju festiwalach, w tej przestrzeni miejskiej, czyli żeby te szachy były wszędzie i na każdym poziomie. I to tak naprawdę sprawia, że tymi szachami żyjemy przez cały rok i dlatego ten temat tak fajnie w Katowicach się rozwija.
Promocja przez szachy to nie jest coś takiego oczywistego jak na przykład promocja przez piłkę nożną. To co szachy dają miastu?
Co szachy dają miastu? Tak naprawdę szachy dają miastu bardzo dużo. Z jednej strony to można to rozpatrywać na kilku poziomach. Od tego najwyższego jest to właściwie promocja międzynarodowa, tak? Do Katowic przyjeżdżali właściwie najwięksi szachiści ostatnich lat. Gościliśmy Kasparowa, gościliśmy Ananda, Judith Polgar, najlepszą szachistkę w historii i oczywiście całą elitę polskich szachistów z Janem Krzysztofem Dudą czy Radkiem Wojtaszkiem na czele. Czyli wszyscy wiedzą, jak Katowice wyglądają, że jest to miasto z bardzo dużym potencjałem. Co szachy dają nam na niższym poziomie, na tym najniższym, to jest przede wszystkim rozwój dzieci. Szachy kształcą tak naprawdę w najmłodszym pokoleniu Rozwijają wiele bardzo ważnych kompetencji, które są wykorzystywane później w życiu. I to nie są tylko jakieś moje czy Łukasza luźne, luźne przemyślenia, bo o tym wiele razy rozmawialiśmy. To są badania naukowe, że przykładowo dzieci, które grają w szachy, są dużo lepsze w podejmowaniu decyzji, w działaniu pod presją czasu. Dużo lepiej wychodzą w różnego rodzaju testach matematycznych. No wszystko zostało naukowo, naukowo dowiedzione, więc te szachy tak naprawdę bardzo, bardzo te dzieci rozwijają. I nie mówimy tu tylko o jakichś kompetencjach menadżerskich, które mogą się kiedyś przydać, nie wiem, w zarządzaniu zespołami ludzkimi, ale też w rozwoju takich cech osobowości, takich jak wytrwałość, dążenie do celu, czy bardzo ważna w dzisiejszych czasach umiejętność skupienia się, tak? Każdy, kto przyjedzie na jakieś zawody szachowe w Katowicach, bo też kibiców zawsze serdecznie zapraszamy, to jest coś niesamowitego, kiedy widzi dzieci w wieku 7, 8, 9, 10 lat, które są w stanie na przykład pół godziny siedzieć nad szachownicą bez patrzenia w komórkę, bez odrywania się, bez biegania gdzieś, grania w konsolę. Więc w dzisiejszym świecie to jest bardzo potrzebne. Więc tych korzyści Katowice z szachów mają naprawdę mnóstwo, a są troszkę inne od piłki nożnej. Jak pani redaktor zauważyła, takim sportem jak piłka nożna nigdy nie będą. Natomiast pod kątem masowości są jedną z dyscyplin najchętniej w Polsce tak naprawdę uprawianych, bo mówimy, że jest piłka nożna, są różnego rodzaju sztuki walki, a szachy są, jeśli weźmiemy liczbę osób praktykujących szachy, to na pewno są w czołówce, jeśli chodzi o cały nasz kraj.
Skąd ta popularność szachów, bo nie da się ukryć, że choćby od serialu Gambit Królowej ta popularność gry w szachy wzrosła nawet u osób, które wcześniej nie miały styczności nawet w domu rodzinnym.
Tak, te szachy myślę, że były w miarę popularne, ale nie było to też tak widoczne, ale bardzo dużo osób właśnie wróciło do szachów w momencie, kiedy Gambit Królowej został opublikowany na Netflixie i to nas bardzo cieszy, bo też jest dużo osób, które gdzieś wróciły też na turnieje, nie tylko żeby grać online, ale też rozwój szachów w internecie jest ogromny. To są setki milionów partii rozgrywanych i też bardzo dużo takich ciekawych historii. Niedawno konsul węgierski tutaj w Katowicach był i od razu z uśmiechem gram, gram regularnie, pokazuję nawet ranking w aplikacji, ale też w trakcie chyba EKG rozmawialiśmy o tym, jak wiele znanych postaci gra w szachy i też wiele osób się na tym wzoruje. To taka jedna anegdota, na przykład Roger Federer przed ważnymi meczami, partiami, przed ważnymi meczami wykorzystywał szachy jako taki trening mentalny. Nawet gdzieś widzieliśmy Igę Świątek na relacjach, że jest to wykorzystywane, więc szachy są używane w wielu aspektach, nie tylko jako ten aspekt sportowy. No a po Gambicie Królowej myślę, że też bardzo wielu rodziców zobaczyło w szachach taką dyscyplinę, sport czy narzędzie edukacji, które daje dzieciom bardzo wiele rzeczy. Tutaj Już o wielu powiedzieliśmy, te kwestie związane z koncentracją, analitycznym myśleniem, ale też takie najprostsze, z czym sobie wszyscy musimy radzić, czyli deadline'y. No to dziecko 5-6-letnie, mając zegar, się tych deadline'ów automatycznie uczy.
Oprócz tego chyba jest łatwiej zacząć uprawiać właśnie taki sport, bo nie trzeba aż takich dużych nakładów finansowych.
No to jest właściwie duży, duży plus, bo w sportach mówimy o progu wejścia, tak? Co jest potrzebne, ile pieniędzy, żeby coś zacząć uprawiać. Tu próg wejścia to nawet w teorii nie trzeba mieć szachownicy, bo można zacząć sobie grać w internecie, uczyć się w internecie. Jest dużo znakomitych materiałów, do popularyzacji też przyczyniają się świetni polscy szachiści, którzy prowadzą streamy podczas wielu ważnych wydarzeń. Mamy na przykład w Polsce Mateusza Bartla, jednego z naszych arcymistrzów czołowych. Prowadzi bardzo interesujące, bardzo interesujące programy. No a oczywiście jak ktoś te szachy troszkę poważniej chce traktować, no to właściwie te szachy można sobie kupić, nie jest to wielki koszt i zapisać się do jakiegoś klubu, skorzystać z oferty miejskiej. Hetman GKS Katowice, reklamujemy, świetnie szkoli młodzież, ale tak samo inne katowickie kluby przeze mnie wymienione. I my wszystkich do tego zachęcamy, żeby spróbować. My nie zachęcamy do tego, że idźcie i trenujcie szachy 5, 10, 15 lat, bo nie wiadomo, czy ktoś będzie miał do tego serce, zapał, ale jeśli pójdzie, zobaczy, że mu się spodoba, weźmie udział w kilku takich zajęciach, być może się to rzeczywiście stanie pasją jego życia i być może wtedy taka osoba właśnie będzie mogła rywalizować czy walczyć o to, żeby te takie jakieś największe osiągnięcia w szachach zdobywać, jak właśnie ci młodzi chłopacy, którzy grają w naszych klubach. To jest dla nich bardzo ważne, bo może osoby, które nie śledzą świata szachów, tego nie rozumieją, tak? Dla tych chłopaków spotkać tak naprawdę czołowych polskich arcymistrzów i tych światowych, to jest tak, jakby młody piłkarz spotkał naraz Cristiano Ronaldo, Messiego i Roberta Lewandowskiego, tak? To jest zupełnie ten sam poziom w świecie szachów, więc dla nich to jest gigantyczna szansa, że trenując właśnie w Katowicach, takich okazji jest bardzo dużo.
Czyli znowu pojawiła się ta piłka, jednak ciągle <laughs> wraca.
Piłka jest dobra, żeby pokazywać ludziom mniej więcej odniesienie.
Tak.
Ten kod piłkarski cały czas wraca, ale ja bym chciała namówić panów na takie zwierzenia, to znaczy był taki moment, kiedy wiedzieliście, że szachy wam naprawdę pomogły i to nie musi być coś oczywistego, ale na przykład można było zacząć jakąś rozmowę bardzo ważną od partii szachów, albo to opanowanie i powtarzanie ruchów szachowych pomogło w ukojeniu nerwów. <laughs>
Szachy bardzo często pomagają, bo po prostu dużo osób gra w szachy. Może nie z własnego doświadczenia, ale mamy tutaj na Śląsku szachistkę, która poszła do biznesu, prowadzi dużą firmę informatyczną, tak właściwie zajmują się, no, realizują usługi właśnie informatyczne outsourcowane z Maliny Krzemowej i takie połączenie kobieta szefową firmy, szachistka od razu bardzo mocno wyróżnia. I mówi, że przy pierwszych rozmowach od razu jest taki ten przełamane pierwsze lody, bo to po prostu bardzo mocno zaciekawia, ale też miałem okazję na wielu spotkaniach, nawet osoby spoza świata szachów od razu mówią, oczywiście gram, co tutaj nowego, czy jakieś właśnie wiele materiałów powstaje w internecie z turniejów. Niedawno taki jeden z najpopularniejszych film, nie wiem, czy tygodnia, czy miesiąca w świecie sportu, na świecie, Magnus Carlsen, który no, niezadowolony po partii szachów przyłożył mocno w biurko. O tym ludzie rozmawiają, więc myślę, że też dużo ludzi zna szachy, lubi szachy i to jest taki dobry starter do rozmowy.
No właśnie, bo my w Katowicach te szachy trochę traktujemy też jako taki icebreaker, nawet przy ważnych wydarzeniach. Mieliśmy w Katowicach Światowe Forum Miejskie, na które przyjechali właściwie ludzie z całego świata. Mamy kongresy gospodarcze. Bardzo często podczas tych wydarzeń uruchamiamy stoiska szachowe, czyli przyjeżdżają ludzie związani z kulturą, z biznesem, ze sportem. My te szachy wystawiamy, czasem ja i Łukasz też sobie tam zasiadamy, żeby pograć z gośćmi. I to tak przyciąga ludzi. Przychodzą, żeby pograć w te szachy, ale tak naprawdę, żeby pogadać, więc jest to taki fajny sposób na to, żeby te pierwsze lody złamać, żeby szybko przejść do jakiejś ciekawej rozmowy też o zupełnie, zupełnie innych tematach, więc...
Coś innego, bo na większości tych forów czy targów jednak te stoiska są podobne, a tutaj pamiętam właśnie Światowe Forum Miejskie, bodajże burmistrz Kampali w Ugandzie podszedł i cała delegacja i po co tutaj, o co chodzi? I jak się dowiadywali, że właśnie jest klub, grają zawodnicy na najwyższym poziomie, ale też, a może nawet przede wszystkim, że jest ten aspekt edukacyjny, dzieci mają szachy w szkołach, jakie to umiejętności może u nich wykreować, to po prostu ta rozmowa się sama zaczynała, no i był to jakiś taki magnes dla iluś osób, które po prostu podeszły do stoiska, no i to bardzo cieszy oczywiście.
To jeszcze podpytam a propos dzieci, jak zachęcić bardziej pod względem FIDE, pod względem miasta dzieci do tego, żeby grały w szkołach w szachy? Czy to trzeba realizować jakieś programy, czy to pokazywać już od najmłodszych lat, że no to jest fajny sport?
Myślę, że każdy rodzic szuka kilku ciekawych zajęć, które dziecku zaproponuje i potem dzieci troszeczkę sobie same wybierają z tego ciekawego grona. W Katowicach mieliśmy pilotażowy projekt właśnie edukacji przez szachy w szkołach. No i przy takich zajęciach dodatkowych ważne jest, żeby to w ciekawy sposób przygotować, więc i nauczyciele zostali przeszkoleni, bardzo dużo jest materiałów gotowych, metodycznych, zarówno jeżeli chodzi o podręczniki, natomiast podręczniki od razu połączone z programem, z platformą internetową, gotowe scenariusze lekcji i to jest po prostu No, widzimy, że dla dzieci to jest ciekawe, bo to nie trzeba od razu zagrać partii na poziomie arcymistrzowskim, tylko w pierwszych zajęciach tam wieża, nauczymy się ruch wieży, potem wieża chodzi po szachownicy, zbiera jakieś tam śliwki. Jak najszybciej, w najmniejszej liczbie ruchów zebrać właśnie kilka jakichś owoców. W taki naturalny sposób się dzieci uczą ruchów, no a potem taka rywalizacja jest bardzo naturalna i dzieci to po prostu lubią.
Natomiast żeby też właśnie była jasność, bo to nie jest tylko uczenie dzieci gry w szachy po to, żeby ktoś na końcu tej piramidy został tam właśnie takim Jankiem Dudą, Radkiem Wojtaszkiem. Nie wszyscy zostaną w tych szachach zawodowo, nie każdy zostanie arcymistrzem, ale nam zależy na tym, żeby ta dyscyplina była masowo uprawiana, tak, żeby właśnie dzieciaki nauczyły się podstaw, grały, nie muszą zdobywać żadnych medali, ale żeby właśnie takich kompetencji nabywały.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to chcemy pokazywać rodzicom, bo niektórzy rodzice właśnie mają taką wizję, że jak dziecko zapiszą na szachy, to to dziecko będzie musiało 5 godzin dziennie, codziennie trenować do końca świata, jeden dzień dłużej, a tak wcale nie jest.
Mhm.
Oczywiście jeśli ktoś chce zdobywać te najwyższe osiągnięcia, no to jest to zupełnie inny poziom zaangażowania, ale na poziomie takiego masowego uprawiania tej dyscypliny to tak naprawdę wystarczy, nie wiem, godzinka, dwie w tygodniu i jest to zupełnie wystarczające, żeby naprawdę nabyć.
Mhm. Mhm. Żeby za kilka lat nas ograć, bez problemu.
Tak, tak.
Czyli żeby ta przyjemność była, to też nie powinno być tej chyba presji od rodziców, bo często na zawodach widać, jak za plecami młodych zawodników stoją rodzice i pilnują
No
Rodzice starają się bardziej.
dobrych. Tak.
jest to szkodliwe, ale myślę, że ta szkodliwość to nie dotyczy tylko szachów, ale właściwie każdej dyscypliny, że na poziomie dzieci chyba, to Łukasz zaraz też powie, bardziej chodzi o zabawę, o jakąś radość, żeby dzieci z tego czerpały, bo kiedy nagle ta rywalizacja i to, nie wiem, w pierwszych klasach szkoły podstawowej robi się najważniejsza, to to troszkę zabija ducha tej dyscypliny.
Mhm. Mhm.
Rywalizacja ma być jakimś dodatkiem, uzupełnieniem, a nie podstawą.
Tutaj jesteśmy przy Arenie Katowice. W turniej się odbył Katowicki Festiwal Szachowy miesiąc temu. W najmłodszych grupach wszyscy zawodnicy dostali medale, bo już uczestnictwo jest bardzo ważne, dla niektórych to jest pierwszy turniej, a w turniejach szkolnych bardzo często punktacja nie jest na zasadzie 1 punkt za wygraną, 0 za przegraną i remis, połówka za remis, tylko 3 za wygraną, 2 za remis i 1 za przegranie, ale za zagranie partii, bo dziecko wykonuje pewną pracę, pewny wysiłek. Więc bardzo dużo dzieci po prostu przychodzi na turnieje, żeby zobaczyć i też taka atmosfera, to co się też w Katowicach dzieje, że można dzięki szachom zagrać na płycie głównej katowickiego Spodka. Jaki inny sport dla dzieci, które jeszcze nie są na jakimś zaawansowanym poziomie, stwarza taką możliwość. Tutaj te największe turnieje, no składaliśmy taki wniosek do miasta, ale nie da się z tym nic zrobić, nie da się Spodka rozbudować, bo po prostu się tam wszyscy chętni czasami prawie nie mieszczą, bo to No 1500 osób może zagrać i to jest maks i już jest wtedy ciasno, fantastyczne imprezy i szkolne, przedszkolne, ale też Mistrzostwa Europy z udziałem 40 krajów na płycie głównej katowickiego Spodka i też w MCK, więc tutaj ta baza obiektów w Katowicach bardzo, bardzo pomaga właśnie do przyciągania takich największych wydarzeń.
To jest maks, jaki może tam zagrać.
Katowicki Festiwal Szachowy był właśnie na Arenie Katowice. Po raz pierwszy szachy zagościły na arenie. Czy będzie więcej tych imprez szachowych i jakie i kogo możemy się tu spodziewać, jakich nazwisk?
No my na pewno jako Katowice bardzo mocno trzymamy kciuki. To był tutaj pomysł prezydenta Marcina Krupy, żeby szachistów zaprosić na Arenę Katowice, na ten nowy, naprawdę wspaniały obiekt. Festiwal szachowy udał się znakomicie. Tutaj też ukłony dla Śląskiego Związku Szachowego, bo bardzo mocno z nimi przy tym wydarzeniu współpracowaliśmy. Przyjechało tutaj wielu arcymistrzów, rozmawialiśmy z nimi. Poza jakimiś naprawdę drobiazgami byli zachwyceni poziomem imprezy, organizacji, obiektu. No ja mam nadzieję, że takich imprez na pewno będzie więcej. To oczywiście jakby środowisko szachowe ma tutaj inicjatywę, żeby z tym tematem się zgłaszać. No a jeśli chodzi o nazwiska, no oczywiście liczymy, że będą tu czołowi arcymistrzowie z Polski i ze świata. Tak jak mówię, jest to nie tylko cel promocyjny, ale też pokazujący tym młodym, że mogą właściwie tych takich światowych sław w sensie dosłownym dotknąć, zagadać, popytać o autograf. Fajne też jest to, że przykładowo tutaj Łukasz organizuje dla takich młodych szachistów Hetmana GKS Katowice, później z tymi arcymistrzami takie dodatkowe zajęcia, lekcje, więc też staracie się dużo z tego wycisnąć, ale to
Tak, myślę, że mamy ogromne szczęście w Polsce, że coraz więcej tych dobrych arcymistrzów trochę przechodzi drogę od zawodnika do trenera. Aktualny mistrz świata Gukesh Dommaraju, jego trenerem, ale też w jego zespole było aż 4 Polaków. Z tego, co się bardzo cieszymy, no, główny trener jest zawodnikiem Hetmana GKS Katowice, a nawet młody Janek Klimkowski, 16-letni wtedy, pomagał, no, przygotowując pewne części takiej pracy analitycznej, która jest tutaj bardzo, bardzo potrzebna. No i ci trenerzy, którzy byli tam, gdzie chcemy, żeby ci najmłodsi zawodnicy doszli, no po prostu przyjeżdżają do Katowic, grają w turnieju, a dzień później jest okazja, żeby po prostu i trochę takiego faktycznego treningu zrealizowali z zawodnikami, ale też troszeczkę im poopowiadali, jak to jest na tym najwyższym poziomie, bo myślę, że to jest bardzo ważne, żeby zaznaczyć, że dzięki też takim kontaktom tych wszystkich trenerów, też naszym kontaktom dzięki imprezom, które są w Katowicach, w zeszłym roku zawodnicy Hetmana GKS Katowice byli w 28 krajach, reprezentując Katowice i Polskę. Więc Jak to podliczyliśmy na koniec roku, to po prostu szok. No i dwa razy sprawdzałem, no faktycznie. Od Brazylii poprzez Emiraty, Arabię Saudyjską, aż po na koniec roku Singapur.
Czyli ten próg wejścia jest niski, ale potem się robi trochę trudniej. Ja chciałam tylko na koniec zapytać jeszcze, bo pojawiło się nazwisko Patryka Cieślaka. To jest no, nadzieja sportu i to już jest ustalone tutaj w mieście. Jakie nazwiska jeszcze warto obserwować z Katowic w takim razie? Kto jest tą nadzieją taką?
Właśnie chyba teraz są juniorzy na mistrzostwach kolejnych z Hetmana.
Tak, myślę, że to jest bardzo ważne, że ta grupa jest szersza i dosłownie dzisiaj z rana taki specjalny post nawet przygotowywaliśmy, ile zawodników w jednym czasie gra na imprezach najwyższej rangi. W Mistrzostwach Świata w Londynie grała drużyna, jednocześnie Mistrzostwa Polski drużynowe kobiet trwały, też zagrały nasze arcymistrzynie. Wystartowała Ekstraliga Juniorów, gdzie świetnie sobie radzimy.
Dziewczyny zdobyły brązowy medal. To też warto powiedzieć, to bardzo ważna rzecz.
Dziewczyny, oczywiście, tak, brązowy medal.
Kolejny sukces.
I też na drugiej lidze juniorów gramy, a Katowice Hetman jest reprezentowany zawsze najliczniej na śląskich zawodach. No i z takiej grupy, z pracy właśnie grup, większej grupy zawodników, którzy podążają za tymi najlepszymi, jest szansa, żeby kolejne te talenty z tej rywalizacji wychodziły. Nazwiska, no Patryk Cieślak, myślę, że takie najgłośniejsze nazwisko i bardzo się cieszymy, że też w mediach o zawodnikach jest bardzo, bardzo głośno. Kuba Siman, mistrz świata do lat 16 sprzed roku, czyli z 2023 roku. Jan Klimkowski, już teraz 18-latek, ale pierwszy zawodnik, który z tych młodych został arcymistrzem, właśnie grając w drużynie GKS-u Katowice, ale już doszusowują do nich chociażby bracia Paweł i Piotr Brzezina, rodzeństwo, już wielokrotni medaliści Mistrzostw Polski, teraz grają właśnie na Ekstralidze. Piotrek jako 14-latek gra z 18-latkami. Staramy się inwestować właśnie, żeby grali na wyższych szachownicach, więcej tej rywalizacji, więcej się z każdej partii uczyli. Są fantastyczne dziewczyny. Oprócz, no, grały w Londynie Dinara Kasowa, Keti Cacalaszwili, nasza najsilniejsza katowicka arcymistrzyni, Monika Soćko w Mistrzostwach Polski razem z Liwią Jarocką, która w zeszłym roku zdobyła akademickie mistrzostwo i wicemistrzostwo świata, uwaga, w Kampali w Ugandzie.
Czyli jest kogo obserwować, ta sztafeta pokoleń cały czas trwa. To nie jest tak, że jedno nazwisko sprawiło, że Katowice zainteresowały się szachami.
To Katowice przyciągają szachy, na to wychodzi.
Tak, to znaczy to też pokazuje jedną rzecz, że my się cieszymy, że tak kluby też mają do tego takie podejście, że my patrzymy długofalowo, tak?
Bo to nie jest sztuką budować kluby na tym, że się zapłaci bardzo dużo pieniędzy najlepszym zawodnikom z całego świata, ich ściągnie i jednorazowo coś zagrają, pokażą. Zawodnicy, którzy są związani z naszymi klubami, no to są zawodnicy związani od wielu lat, tak jak małżeństwo Monika czy Bartosz Soćko, tak to od kilkunastu lat chyba reprezentują barwy Hetmana GKS Katowice. No i to pokazuje, że jak się ma taką właśnie wizję, długofalową strategię, to przynosi owoce. Powoli, nie tak szybko, ale teraz jesteśmy na tym etapie, że te owoce zbieramy i zbierać prawdopodobnie w kolejnych latach też będziemy.
W Ekstralidze Seniorów jesteśmy najmłodszą drużyną i planujemy w następnych sezonach grać w tym samym składzie. Oni co roku będą coraz lepsi.
Myślę, że tych dowodów na to, że warto trenować szachy w Katowicach, mamy już wystarczająco dużo. Zapraszamy, szukajcie przede wszystkim klubu GKS Hetman Katowice, ale też innych klubów, z których oferty w Katowicach można korzystać.
A my kończymy naszą rozmowę. Naszymi gośćmi byli Maciej Stachura, wiceprezydent Katowic, oraz Łukasz Turlej, sekretarz generalny FIDE i prezes klubu Hetmana Katowice.